Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Jak to zrobić? Trzecim już. Yy, mamy dzisiaj szóstego lutego i dokładnie trzynastego lutego roku dwa tysiące trzynastego. Yy, będzie bardzo ciekawa, bardzo ciekawy dzień, mianowicie Środa Popielcowa. Środa Popielcowa, jak wszyscy dobrze wiemy, zaczyna okres Wielkiego Postu, a z okresem Wielkiego Postu mamy wiele, yy, dochodzi nam nowych, wiele różnych yy, nabożeństw, zwyczajów. Jednym, jednym z takich zwyczajów, tudzież nabożeństw w tym przypadku jest właśnie Droga Krzyżowa. Yy, I dzisiejszy odcinek właśnie, będzie właśnie poświęcony Drodze Krzyżowej. Yy, to zobaczmy, jak to wygląda. Na początku prawidłowa postawa ministrantów. Wszyscy mają złożone ręce. Nie tak, jak niektórzy stoją, tylko tak. I to nie tylko na Drodze Krzyżowej, tylko przez całe, przez wszystkie nabożeństwa. Zawsze ręce mam tak złożone. Yy, dwa. Postawa <coughs> yy, tutaj w procesji. Świece trzymamy w ten sposób. Krzyż, oburącz oczywiście. I tak świecę, dobrze. Na pierwsza rzecz, jeśli chodzi o drogę krzyżową, zaczynamy modlitwą. I po modlitwie błogosław Boże. Pierwszy wycho- wychodzi świeczka, krzyż, świec- świeczka. Zobaczmy, jak to wygląda. Yy, ważna rzecz. Sygnaturką dzwoni pierwszy ministrant, który idzie w procesji za świeczką. Szybko. Idziemy na środek. Procesja idzie powoli. I ważna rzecz, kolejna ważna rzecz, rzecz numer dwa. Yy, świece, świeca, krzyż, świeca idą w ten sposób, że ustawiają się tutaj z tyłu troszeczkę. W ten sposób ministranci, tutaj jest ksiądz. Yy, ksiądz idzie na końcu procesji. Idzie w ten sposób. I wtedy wszyscy, równo z księdzem, ministranci klękają, świeca, świeca, krzyż, świeca, kłaniają się. I potem ksiądz idzie, zaczyna się droga krzyżowa, wszyscy na razie tak stoją, nic się nie dzieje. Dopiero potem <clears throat> zaczyna się już taka stricte droga krzyżowa. A, jeszcze ważna, ważna rzecz, yy, no, pewna zmiana. Jak, jak widzicie, ministranci stoją od środka ołtarza. Yy, po, po uklęknięciu, gdy ksiądz robi tak, nie rozchodzimy się na boki, tylko stoimy od środka. I tak wszyscy. Tutaj idą ministranci odtąd tam i odtąd tam. Taka mała zmiana. Ym, dobrze. Gdy zaczyna się już właściwa część drogi krzyżowej, yy, ksiądz czyta stacja pierwsza. Na stację pierwszą idzie, yy, procesja idzie do drogi krzyżowej. Droga krzyżowa znajduje się oczywiście w naszej parafii tutaj. Stacja pierwsza. Ważna rzecz, krzyż stoi Oj, krzyż stoi um, równo z, z obrazem Drogi Krzyżowej. <coughs> Um, zaczyna się stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. E, tutaj jeszcze taka jedna uwaga. Po, podczas gdy mamy stację, podczas gdy mamy stację, krucyferariusz, może, y, krzyż może obrócić w stronę ludzi. Najpierw ma w stronę procesji, a potem odwraca w stronę ludzi, żeby był wizerunek Jezusa ukrzyżowanego. Potem y, następuje y, modlitwa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie. W tym momencie ministranci klękają, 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 klękają na stopniu, klękają na stopniu, w ten sposób. A y, ceroferariusze oraz krucyferariusz robią ukłon. Przez całą, przez całą tę modlitwę, której za, y, kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie i tak dalej. Po tej modlitwie następuje rozważanie. Y, po tej modlitwie następuje rozważanie y, do każdej drogi, do każdej stacji drogi krzyżowej i następnie jest śpiew, który za nas cierpiał rany. Podczas tego śpiewu y, asysta przechodzi do następnej stacji. Do następnej stacji przychodzi asysta i to się, to się powtarza czternaście razy. Za czternastym razem, gdy asysta jest już przy czternastej stacji, jak widzimy krzyż pod czternastym obrazem stacji krzyżowej, yy, następuje śpiew, który za nas cierpiał rany, ponownie, ostatni raz, i wtedy procesja rusza w stronę ołtarza. Powolnym ruchem procesyjnym. Powoli, bo to jest procesja. Nie maraton, tylko procesja. Idzie do ołtarza. Ministranci cały czas stoją na swoich miejscach i tworzy szyk przed ołtarzem. Jak świeca, krzyż, świeca. I w tym momencie droga krzyżowa dobiega, dobiega końca. Ym, co jeszcze wiadomo, modlitwy na koniec. Yy, schodzi, ksiądz schodzi z prezbiterium i kierujemy się do zakrystii. Do zakrystii pierwsze, pierwsze udają się, po przeklęknięciu udają się świeca, krzyż, świeca. Ksiądz się cofa, ministranci i oczywiście celebrans na końcu procesji. Ustawiamy się tak jak na początku. Następuje pokłon krzyżowi i modlitwa na koniec.
I w tym momencie ministranci kończą drogę krzyżową. I bardzo ważna rzecz. Ministranci świata są odpowiedzialni za pozostawienie swojego sprzętu w porządku. Mianowicie świece muszą być ułożone na swoim miejscu, krzyż położony w całości na swoim miejscu. Tak wiadomo, cerefariusze odpowiedzialni są za świecę, krucyfariusz za krzyż. Na koniec takie małe podsumowanie. Pamiętajmy, że ministrant, który niesie krzyż, zawsze najpierw go niesie y, wizerunkiem Jezusa Ukrzyżowanego w stronę procesji, czyli jak idę tam, to niesie go tam. Jeśli y, zatrzymuje się na stacji Drogi Krzyżowej, krzyż odwraca, stoi do stacji, odwraca go w stronę ludzi. Y, druga rzecz, mianowicie świece. Bardzo ważne jest, abyśmy świece trzymali na równej wysokości z drugim ministrantem. Yy, starajmy się, żeby nam nie zgasły i zawsze dbajmy o sprzęt, żeby był na swoim miejscu. Zarówno krzyż, jak i świece. Zarówno świece, jak i krzyż. I ostatnia rzecz. <clears throat> Pamiętajmy o tym, że po, gdy przychodzimy do, yy, do ołtarza, równo z księdzem klękamy, ministranci krzyża i świec robią ukłon i ministranci zostają na swoich miejscach. Yy... I to wszystko. To wszystko w dzisiejszym programie. Dziękuję i zapraszam na następny odcinek.